B w układzie minionków. Nie? Tak próbowaliśmy. Minionki, stajemy szybko. Chłopcy na swoje miejsca, dziewczynki na swoje miejsca. Tak jest. Uwaga. I my już prosimy o muzyczkę. Idziemy. Idziemy. Raz. I skoczę. A kto zna, to tańczy z nami. I raz, dwa, trzy. No brawa, wielkie brawa. Uwaga. I już ustawiamy się do krakowiaka. My jesteśmy krakusami rodowitymi i zatańczymy dla was krakowiaka. I kolejny. I poszli. Raz. Proszę, prawdziwi mężczyźni klęczą przed swoimi partnerkami. I od początku. Raz, dwa. Brawo, brawo. Daniel, chodź do mnie na chwilę. Daniel, powiedz, ile masz lat? Aś Daniel, a powiedz mi, jaki jest twój ulubiony taniec? Zastanów się i powiedz nam.
Łopa Gangnam Style.
Łopa Gangnam Style. A zaprezentujesz nam bez muzyki, jak to wyglądało? Nie, nie, dobra. A ja chyba znam ten taniec. Dobrze, zapraszam klasę drugą A.